Pani poseł Anita Kucharska-Dziedzic, Lewica.
Pani Marszałek, zgłaszam wniosek formalny o odroczenie obrad i przygotowanie odpowiedzi, które nie padły wczoraj podczas połączonych Komisji Klimatu i Spraw Wewnętrznych. Odpowiedzi na pytania dotyczące bezpieczeństwa obywateli. Jesteśmy po katastrofie ekologicznej i bezpieczni obywatele nie byli, nie są i nie będzie. Nie dowiedzieliśmy się, jak ścigacie mafie śmieciowe. Skuteczność policji jest na poziomie czterdziestu procent. Zarzuty firmie Avignon postawiono tylko i wyłącznie płotkom i słupom. Nie jesteście w stanie powiedzieć, ile jest bomb ekologicznych. Nieoficjalnie wiemy o około pół tysiącu porzuconych składowisk chemicznych. Pan Ozdoba nie wie nawet, jak, gdzie one są. Chroni dane osobowe właścicieli tych bomb. Nie wiemy, ile tego jest. Straż Pożarna, pan Wąsik mówi, że Straż Pożarna chroni odpadowiska przed samozapłonem. Nieprawda, nie ma. Straż Pożarna mówi, że nie prowadzi monitoringu.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Nie padł żaden wniosek formalny.
Odpowiedzcie ludziom, czy są bezpieczni.
Dziękuję bardzo. Pani poseł, dziękuję bardzo. Pani poseł. Pani poseł, proszę palcem na mnie nie wskazywać. O głos poprosiła minister klimatu i środowiska pani Anna Moskwa. Proszę bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Rząd P O P S L stworzył w Polsce Eldorado dla mafii. Rząd P O P S L sprowadził do Polski sześć milionów ton śmieci i zaminował cały kraj. W dwa tysiące trzynastym roku wysłaliście zaproszenie do całego świata do przywożenia odpadów. Punkty zbiórki odpadów wyłączono z przedsięwzięć, które mogą oddziaływać na środowisko. Co bardziej, co może bardziej oddziaływać na środowisko, jeżeli nie wysypisko śmieci?
Panie pośle Rutnicki, uprzedzam pana.
Tym samym,
Panie pośle Rutnicki, uprzedzam pana.
tym samym wysłaliście zaproszenie do przywożenia śmieci do całego świata. Dowiedziała się o tym Wenezuela, dowiedział się o tym San Salwador, dowiedziały się o tym Niemcy, dowiedziały się o tym Włochy. Ta wiadomość rozeszła się po całym świecie i wszystkie państwa rozpoczęły przywożenie śmieci do Polski. Mafie śmieciowe czuły się w Polsce bezkarnie. Inspektor ochrony środowiska mógł odwiedzić zakład zajmujący się odpadami od ósmej do szesnastej, po uprzednim poinformowaniu zakładu z siedmiodniowym wyprzedzeniem.
Rząd PiS wypowiedział zdecydowaną wojnę mafiom śmieciowym. Powstały wydziały przestępczości w Inspektoracie Ochrony Środowiska. Wprowadziliśmy system S E N T analogiczny do systemu w paliwach. Uszczelniliśmy system. Do Polski nie wpływają śmieci komunalne i śmieci niebezpieczne. Surowe kary do dwunastu lat pozbawienia wolności. Do dziesięciu milionów złotych. Wcześniej to było pięćset złotych. Wprowadziliśmy zabezpieczenie finansowe, analogiczne jak w systemie deweloperskim. Do Polski nie wjeżdżają niebezpieczne odpady i odpady komunalne. Nie pozwolimy, żeby polski podatnik płacił za obce śmieci. Dlatego, dlatego wyegzekwowaliśmy odbiór śmieci z Wielkiej Brytanii i wyegzekwujemy od Niemiec. Dlatego przedwczoraj złożyliśmy do Komisji Europejskiej skargę jako wstępny etap postępowania przed Trybunałem Sprawiedliwości, żeby odebrali trzydzieści pięć tysięcy ton śmieci z siedmiu składowisk, za które jesteście odpowiedzialni. Chciałam jednocześnie podziękować wszystkim służbom. Wszystkim służbom w Zielonej Górze, w Nowym Miszewie wczoraj, Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej, Wojskom Chemicznym, Inspekcji Ochrony Środowiska, wojewodzie i wszystkim, którzy zajęli się waszą katastrofą. Rząd Prawa i Sprawiedliwości odpowiedzialnie podchodzi do ochrony środowiska i dlatego przeznaczyliśmy dwa razy tyle środków na ochronę środowiska niż wy. czterdzieści miliardów ze środków krajowych na ochronę środowiska. I uwaga, tyle ostatnio aktywności pani marszałek Polak. Pani marszałek Polak w regionalnym programie operacyjnym na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem na zagospodarowanie odpadów, uwaga, przeznaczyła dwa i pół miliona euro. dziesięć milionów euro. Pani marszałek, troszcząca się o środowisko i o swoich obywateli. A my czterdzieści miliardów złotych. Pani marszałek, pani marszałek Polak od kilku dni szuka chmury. Intensywnie szuka w Zielonej Górze chmury. Drodzy Państwo, jedyna chmura, jaka jest, to jest chmura kłamstw, która się unosi nad waszymi głowami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ponieważ padł wniosek o odroczenie posiedzenia.